Witam serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o wydarzeniach, jakie miały miejsce w roku 2012 w mieście Griekwastad w Republice Południowej Afryki. Z tego kraju dotychczas omawiałam chyba tylko jedną sprawę, ale kiedy przeczytałam artykuł o tej, o której Wam opowiem dzisiaj, od razu wiedziałam, że muszę ją omówić na kanale. Zapraszam do wysłuchania historii rodziny Steenkamp. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do Republiki Południowej Afryki, a dokładnie do niewielkiego miasta Griekwastad, w którym mieszkało niecałe 6,5 tysiąca mieszkańców. Miasto to otoczone było licznymi farmami, a na jednej z nich mieszkała czteroosobowa rodzina Steenkamp. Byli oni dobrze znani w okolicy, byli właścicielami 5 farm znajdujących się w tamtym regionie, które były dziedziczone z pokolenia na pokolenie już od 5 generacji. Deon i Christelle byli już małżeństwem od kilkunastu lat i posiadali dwójkę dzieci, 16-letniego Dona oraz 14-letnią Martelę. Deon miał 44 lata i był bardzo spokojnym człowiekiem, chociaż jego postura sprawiała, że wiele osób uważało go za groźnego człowieka. Ukończył on studia na kierunku matematyka i informatyka i kiedy tylko któreś z jego dzieci potrzebowało pomocy z tych przedmiotów, on chętnie im pomagał. Cała rodzina Steenkamp była religijna i Deon bardzo udzielał się w lokalnym kościele. Wszyscy dobrze go znali z tej strony. Jego żona była rok od niego młodsza, miała 43 lata i to, co sprawiało jej największą przyjemność, to gotowanie i dbanie o własny ogród. To pierwsze postanowiła zmienić w biznes i od jakiegoś czasu zajmowała się wypiekaniem ciastek na sprzedaż. Dwoje dzieci małżeństwa uczyło się w szkole oddalonej o Griekwastad o ponad 300 kilometrów, przez co od poniedziałku do piątku przebywali oni poza domem i mieszkali w internacie. Jednak każdy weekend spędzali w swoim rodzinnym domu. Było to dla nich ważne, by spędzać ten czas razem z rodziną. Oboje bardzo dobrze radzili sobie w szkole, żadne z nich nie miało problemów z nauką i zarówno Don, jak i Martela uwielbiali uczestniczyć w dodatkowych zajęciach sportowych. Byli dobrze znani w szkole, do której uczęszczali, ale można by powiedzieć, że Martela była bardziej popularna od swojego brata. Rodzina Steenkamp prowadziła spokojne życie na farmie, ciężko pracując każdego dnia, chociaż zdawali sobie również sprawę z czyhających tam niebezpieczeństw. Każda ze znajdujących się tam farm wybudowana była w znacznej odległości od sąsiednich zabudowań, co sprawiało, że często się do nich włamywano i były one okradane. Rodzina Steenkamp miała nadzieję na to, że ich farma nigdy nie padnie ofiarą takiej napaści. Byli jednak przygotowani na to, by móc się bronić przed napastnikami.
W kwietniu 2012 roku Deon i Christelle wraz z dziećmi przygotowywali się do zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Wielki Piątek, 6 kwietnia, cała rodzina wybrała się rano do kościoła, a po powrocie do domu już po lunchu razem spędzali czas przed domem. Około 18 weszli do środka i Deon wraz z córką zaczęli oglądać telewizję, a w tym czasie Christelle pracowała przy komputerze. Don nie miał nic specjalnego do robienia, dlatego też wyszedł do stodoły znajdującej się kilkadziesiąt metrów od domu, gdzie znajdowała się jego kolekcja noży i zdecydował się je wszystkie wyczyścić i naostrzyć. Przebywał tam już około 15 minut, kiedy w pewnym momencie usłyszał odgłosy wystrzałów. Natychmiast domyślił się, co się dzieje. Niejednokrotnie słyszał o napaściach na farmy i podejrzewał, że tym razem to jego rodzina padła ofiarą napastników. Ukrył się w stodole i dopiero kiedy zapadła cisza, odczekał jeszcze chwilę i postanowił wyjść z kryjówki, aby sprawdzić, co się stało. Kiedy wyszedł na zewnątrz, nie widział już nikogo i powoli wszedł do domu tylnymi drzwiami. W kuchni zobaczył całą swoją rodzinę. Wszyscy leżeli na podłodze w kałużach krwi. Jego rodzice już nie żyli, ale Martela w dalszym ciągu oddychała i próbowała sięgnąć ręką do znajdującego się w pobliżu telefonu, zapewne próbując w ten sposób wezwać pomoc. Don podszedł do niej natychmiast i chwycił ją w ramiona, jednak dziewczyna zdołała tylko wyszeptać, że go kocha, po czym zmarła. Chłopak zdecydował wtedy, że musi poinformować kogoś o tym, co się stało. Wyszedł z domu, jednak zanim zdążył dojść do samochodu ojca, usłyszał kolejne wystrzały. Ponownie schował się w stodole i wyszedł stamtąd po mniej więcej 10 minutach, kiedy już wkoło panowała cisza. Wsiadł wówczas do samochodu ojca i pojechał do miasta, aby tam zgłosić wszystko na posterunku. Kiedy dojeżdżał do bramy prowadzącej do farmy, zauważył na ziemi leżącą broń należącą do jego rodziców. Nie chciał, aby została ona przez kogoś skradziona, dlatego też zatrzymał samochód i wrzucił strzelbę oraz pistolet do auta. Po drodze zatrzymał się jeszcze przy budynkach, w których mieszkali pracownicy jego ojca i poinformował ich o tym, co się stało. Chciał, aby wiedzieli, że im również może grozić niebezpieczeństwo. Później pojechał już w stronę miasta, od którego dzieliło go blisko 10 kilometrów. Z jakiegoś powodu chłopak zdecydował się na powiadomienie ich osobiście, zamiast zadzwonić z domu po pomoc. Być może zrobił to dlatego, że nie czuł się tam bezpiecznie i lepszym rozwiązaniem dla niego było opuszczenie farmy.
Kiedy z piskiem opon zatrzymał się przy posterunku, wbiegł do środka i od razu zaczął krzyczeć, że jego rodzina została zabita. Jak tylko udało mu się trochę uspokoić, policjanci poprosili go, aby powiedział dokładnie, co się stało. Wszyscy byli w szoku, kiedy Don skończył mówić. Byli przyzwyczajeni do tego, że napadano na farmę, ale to był pierwszy taki przypadek, że ktoś został zabity. I to jeszcze nie jedna osoba, a trzy, a do tego członkowie rodziny Steenkamp, która w okolicy była bardzo szanowana. Nikt nie wiedział, dlaczego odebrano im życie i kto mógłby to zrobić. Kiedy grupa policjantów pojechała do domu Diona i Christelle, pierwsze co zauważyli to cztery psy należące do rodziny. Cały czas biegały one wokół funkcjonariuszy, bezustannie na nich szczekając. Po przekroczeniu progu domu i udaniu się do kuchni, policjanci zauważyli leżących na podłodze Diona, Christelle oraz Martele. Wokół nich znajdowało się tak wiele krwi, że podejrzewano, że istnieją marne szanse na to, że którekolwiek z nich żyje. I po chwili, po sprawdzeniu pulsu całej trójki, potwierdziło się to, co podejrzewali. Żadne z nich nie przeżyło. Funkcjonariusze zaczęli się rozglądać po całym domu i zauważyli, że w kuchni na blacie w dalszym ciągu znajdowały się brudne naczynia, co oznaczało, że rodzina krótko przed śmiercią musiała zjeść obiad. Ale oprócz tych brudnych naczyń w całym domu panował wyjątkowy porządek, co bardzo zaskoczyło policjantów. Zazwyczaj, kiedy dochodziło do napaści na farmerów, cały dom był splądrowany, co było całkiem logiczne. Napastnicy w końcu szukali jakichś kosztowności, chcieli wynieść jak najwięcej i musieli je szybko odszukać. Ale w przypadku domu Steenkampów było zupełnie inaczej. Na miejscu nie zauważyli żadnych pootwieranych szaf czy szuflad, tak jakby napastnik czy napastnicy nie byli w ogóle zainteresowani rabunkiem. W kuchni na przykład od razu można było zauważyć leżącą torebkę należącą do Christelle, której nikt nie zabrał, jak również portfel Diona czy telefony komórkowe i laptopy. Jedyne, co zostało otwarte, to sejf, w którym rodzina przetrzymywała broń. Ale nawet stamtąd nie zniknęło wszystko. W dalszym ciągu znajdowały się tam niektóre pistolety oraz amunicja. Brakowało tylko tej broni, którą Don znalazł leżącą przy bramie wjazdowej. To również było zaskakujące. Wydawało się, że napastnicy z chęcią zabraliby wszystko, co znajdowało się w sejfie. Po sprawdzeniu całego domu policjanci doszli do wniosku, że rabunek nie był z pewnością motywem tej zbrodni. W domu było tyle przedmiotów, które można by ukraść, a nie zabrano kompletnie nic. A jeżeli nie rabunek, to o co w tym wszystkim chodziło?
Rodzina Steenkamp była lubiana i szanowana w całej okolicy i nie mieli oni żadnych wrogów. Kto mógł chcieć ich śmierci? Cała ta sprawa była trochę dziwna. Funkcjonariusze wiedzieli, że coś tam nie pasuje, ale jeszcze nie byli pewni co. Wrócili na posterunek, gdzie cały czas przebywał Don, jedyna osoba z rodziny, której udało się przeżyć. Zdążył już powiadomić swoją rodzinę i kiedy policjanci wrócili na posterunek, razem z nim przebywali już jego wujowie i kuzyni. Z tym, że sam Don nie wydawał się zbyt przejęty tym, co się stało z jego rodziną. Kiedy wcześniej przyjechał na posterunek, widać było po nim, że był wstrząśnięty, ale zaledwie 2 godziny później zachowywał się tak, jakby nic się nie stało. Spokojnie siedział z boku, cały czas robiąc coś w swoim telefonie. Policjantów bardzo zdziwiła również jego reakcja na to, że potwierdzili oni śmierć jego całej rodziny. Było już pewne, że wszyscy nie żyją. Kiedy Don o tym usłyszał, zapytał wtedy, czy to będzie oznaczało, że on sam odziedziczy wszystko, co posiadali jego rodzice. Było to bardzo zaskakujące, że 16-latek w momencie, kiedy słyszy potwierdzenie, że nikt z jego rodziny nie przeżył, pyta o to, co się stanie z całym majątkiem. Jakby to było dla niego najważniejsze. Ale wiadomo, że każdy reaguje inaczej na stres i może nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, co powiedział. Wszyscy bardzo współczuli Donowi, właśnie stracił swoich najbliższych i praktycznie został sam na tym świecie. Jego rodzina na szczęście była gotowa się nim zaopiekować i już tamtego dnia zamierzali go zabrać do swojego domu. Zanim jednak to się stało, policjanci musieli pobrać od Dona odciski palców, próbkę do badań DNA oraz sprawdzić, czy na jego ciele nie znajdują się ślady prochu. Chłopak w tamtym momencie miał już na sobie zupełnie inną bluzkę niż w czasie, kiedy przyjechał na posterunek. Zdążył się przebrać i umyć. Kiedy go zapytano o to, dlaczego to zrobił, Don wytłumaczył, że miał na sobie krew swojej siostry i bardzo go to stresowało. Chciał ją z siebie zmyć jak najszybciej. Zrobił to bez względu na to, że już wcześniej zdążył się raz przebrać w domu. Potem jak wybiegł ze stodoły i znalazł jeszcze przytomną Martelę, objął ją, co sprawiło, że jego koszulka całkowicie pokryta była krwią. Musiał ją zmienić jeszcze zanim pojechał wezwać pomoc. To zachowanie dla śledczych również było zaskakujące, ale w tamtym momencie nie chciano wyciągać pochopnych wniosków. To wszystko mogło być spowodowane stresem. I pomimo tego, że Don był już ubrany w zupełnie inny zestaw ubrań niż wcześniej, dokładnie pobrano od niego wszelkie możliwe próbki oraz zabezpieczono koszulkę, w której przyjechał na policję, po czym pozwolono mu na opuszczenie posterunku.
A w tym czasie, kiedy Don bezpiecznie przebywał w domu swoich krewnych, śledczy wrócili ponownie do domu, w którym jeszcze kilka godzin wcześniej spokojnie mieszkała rodzina Steenkamp. Teraz ze spokojem zaczęli się wszystkiemu przyglądać, robiąc zdjęcia i notatki oraz zbierając jak najwięcej dowodów. Znaleziono kilka łusek, co pozwoliło na ustalenie, skąd padały strzały, i zauważono, że na podłodze były ślady sugerujące, że przynajmniej jedno z ciał zostało przesunięte. Na ubraniach Marteli widoczne były zielone ślady pochodzące najprawdopodobniej z trawy. Kiedy sprawdzono dokładnie teren wokół domu, zauważono, że pod jednym z krzaków znajduje się spora plama krwi. Pobrano wiele próbek do badania, aby ustalić, czyja krew znajdowała się nie tylko tam, ale również w różnych miejscach w domu. Następnego dnia poproszono Dona, aby przyjechał na swoją farmę i już na miejscu dokładnie wytłumaczył śledczym, co się wydarzyło tamtego dnia. Chłopak oprowadzał ich po różnych pomieszczeniach, pokazując, gdzie przebywał w trakcie napaści. Zaprowadził policjantów do stodoły, gdzie znajdował się w momencie, kiedy padły pierwsze strzały, po czym krok po kroku przedstawiał, co się działo tamtego popołudnia. Na koniec zaprowadził śledczych do swojej sypialni, gdzie w dalszym ciągu znajdowała się jego koszulka, którą miał wtedy na sobie. Oprócz śladów krwi zauważono, że była ona w kilku miejscach podarta, co od razu zainteresowało śledczych. Byli ciekawi, dlaczego była w takim stanie. Don wytłumaczył wtedy, że kiedy podszedł do swojej siostry, kiedy umierała, to właśnie wtedy dziewczyna rozerwała koszulkę w kilku miejscach. Opowiedział również o kłótni, do jakiej doszło tamtego dnia rano. Już nie pamiętał dokładnie, o co się pokłócili z Martelą, ale był przekonany o tym, że właśnie wtedy dziewczyna trochę go podrapała, dlatego też na jego szyi znajdowały się ślady zadrapań. Śledczy z coraz większym zwątpieniem wysłuchiwali historii Dona. Zwrócili uwagę na to, że troszkę różniła się ona od tej wersji, jaką opowiedział im dzień wcześniej. Tym razem opowiadał wszystko z większymi szczegółami. Czy to również było spowodowane szokiem, czy może jednak od początku nie mówił im całej prawdy. Chłopak słyszał wystrzały, ale nie widział nikogo obcego na farmie. Nie widział też żadnego samochodu, który pojawiłby się w pobliżu domu, a ponieważ ich dom znajdował się w oddali od miasta, zapewne sprawca czy sprawcy nie przyszli tam pieszo i musieliby się poruszać autem. Don jednak żadnego nie widział. Cała ta sprawa z punktu widzenia policji była trochę dziwna. Steenkampowie nie mieli żadnych wrogów, więc nie podejrzewano nikogo, kto miałby chcieć ich śmierci. A jeżeli wszystko to spowodowane było chęcią kradzieży, to dlaczego kompletnie nic nie zginęło z ich domu? Jaki mógłby być motyw tej zbrodni?
Przez dłuższy czas śledczy nie mieli nikogo na liście podejrzanych, chociaż po okolicy zaczęły się rozchodzić pogłoski, że może to Don zabił swoją rodzinę. Z jakiegoś powodu on jako jedyny uszedł z życiem. Sam słyszał odgłosy wystrzałów, ale nie widział kompletnie nikogo, pomimo tego, że zgodnie z tym, co mówił, przez jakiś czas zarówno on, jak i napastnicy musieli przebywać w domu w tym samym czasie. W domu Steenkampów nie znaleziono żadnych śladów sugerujących, że ktoś się tam włamał. Nie wybito żadnego okna i nie wyważono drzwi. W jaki więc sposób sprawcy weszli do środka? A jeżeli do tego wszystkiego dodamy zadrapania znajdujące się na jego szyi oraz ślady krwi na koszulce, to można by zacząć podejrzewać, że może to faktycznie on był poszukiwanym sprawcą. Jaki jednak mógł mieć powód, aby zabić ich wszystkich? Rodzinie i znajomym Deona i Christelle trudno było uwierzyć w to, że chłopak mógłby to zrobić, jednak śledczy nie mogli wykluczyć takiej możliwości. I już kilka dni po pogrzebie, w trakcie którego zapłakany Don siedział w pierwszym rzędzie w kościele, w prasie pojawiły się pierwsze wzmianki na temat tego, że to właśnie on może być odpowiedzialny za to, co się stało z jego rodziną. To doprowadziło nawet do tego, że chłopak został zawieszony w szkole, do której uczęszczał. Była to dość znana szkoła i najwyraźniej nie chcieli oni mieć nic wspólnego z człowiekiem podejrzanym o zabójstwo. Mogło to źle wpłynąć na reputację tej placówki. A ponieważ zaraz po tym pojawiły się słowa krytyki skierowane w kierunku szkoły, zarzucające władzom to, że zawiesili chłopaka, pomimo tego, że nie udowodniono mu żadnej winy, podjęto decyzję, że Don może kontynuować tam edukację. Wszyscy uczniowie mogli od razu zauważyć zmianę w zachowaniu piętnastolatka. Przed śmiercią rodziców i siostry był raczej spokojnym uczniem, ale kiedy pozwolono mu ponownie wrócić do szkoły, Don był zupełnie innym człowiekiem. Stał się bardziej pewny siebie i zachowywał się jak celebryta. Bardzo cieszyło go, kiedy koledzy i koleżanki wypytywali go o szczegóły tej zbrodni i chętnie opowiadał o tym, co zastał po wejściu do domu rodziców. Jego zachowanie niektórym z jego rówieśników wydawało się wręcz niesmaczne. I Don chodził do tej szkoły przez kilka miesięcy po tym tragicznym wydarzeniu, aż do dnia 21 sierpnia, kiedy to nagle w szkole pojawiła się grupa policjantów i chłopak został aresztowany i postawiono mu zarzuty zamordowania swoich rodziców oraz siostry.
W trakcie prowadzonego dochodzenia ustalono kilka interesujących faktów. W całym domu ani nigdzie w jego pobliżu nie znaleziono żadnych odcisków palców należących do jakiejś osoby spoza rodziny Steenkamp. Na broni znalezionej przy bramie wjazdowej, tej, z której zabito Deona, Christelle i Martele, również nie znaleziono żadnych odcisków palców mogących należeć do kogoś obcego. Najwięcej znalezionych odcisków należało do Dona. Kiedy dokładnie przebadano koszulkę, jaką w tamtym dniu Don miał na sobie, okazało się, że oprócz licznych plam krwi należącej do jego siostry, ku zaskoczeniu wszystkich odnaleziono tam ślady prochu, co oznaczało, że w momencie, kiedy doszło do naciśnięcia spustu, Don musiał się znajdować w niewielkiej odległości od broni, a według jego zeznań przebywał wówczas w stodole oddalonej od domu o kilkadziesiąt metrów. Plamy krwi świadczyły też o tym, że nie pojawiły się one na tej koszulce w wyniku przytulania Martelli, a w czasie, kiedy doszło do zabójstwa. Czyli jednak chłopak nie mówił śledczym całej prawdy. Potwierdziło się to również wtedy, kiedy sprawdzono telefony należące do rodziny Steenkamp. Ustalono wtedy, że członkowie tej rodziny aktywnie korzystali ze swoich komórek w ciągu dnia, kontaktując się z rodziną i znajomymi. Ale ostatnia aktywność przed śmiercią pochodziła z telefonu Christelle, która o godzinie 18:34 wysłała SMS-a, co oznaczało, że musiała jeszcze wtedy żyć. Zgodnie z tym, co przedstawił Don, po usłyszeniu pierwszych wystrzałów chował się w stodole przez mniej więcej 10 minut i dopiero wtedy wyszedł z kryjówki, poszedł do kuchni, zobaczył, co się stało, przytulił umierającą Martelę, a kiedy już zmarła, poszedł się przebrać i kiedy wyszedł z domu, usłyszał kolejne strzały. Znowu schował się w stodole na 10 minut i dopiero po tym czasie wsiadł do samochodu i pojechał do miasta oddalonego o 10 kilometrów. Tylko że na posterunku pojawił się o godzinie 18:50, czyli 16 minut od momentu, kiedy jego mama wysłała ostatnią wiadomość. W tym czasie nie byłby w stanie zrobić tego wszystkiego, co mówił. Już sama jazda do miasta musiała mu zająć około 10 minut. Chłopak zdecydowanie kłamał. Śledczy byli podejrzliwi w stosunku do niego już od samego początku, ale liczyli na to, że może jednak się mylą i znajdą prawdziwych sprawców. Dlaczego miałby to zrobić? Do głowy nie przychodziło im żadne logiczne wytłumaczenie, ale w trakcie autopsji ustalono, co mogło być motywem tych zbrodni.
Przez długi czas ukrywano to przed opinią publiczną, ale w trakcie sekcji zwłok Marteli okazało się, że na 12 do 24 godzin przed śmiercią musiała ona odbyć stosunek i z dużym prawdopodobieństwem została do tego zmuszona. Ustalono również, że to nie był pierwszy raz, kiedy do tego doszło. Znalezione już gojące się obrażenia sugerowały, że jakiś czas wcześniej również doszło do gwałtu. Na jej ciele znaleziono wiele zadrapań, które na pewno nie pojawiły się tam w czasie, kiedy została zabita, ale wcześniej, i podejrzewano, że stało się to wtedy, kiedy została zgwałcona. Pod jej paznokciami znaleziono DNA należące do innej osoby i jak się można spodziewać, było to DNA Dona. Kiedy zaczęto składać razem to wszystko, co udało się ustalić, śledczy podejrzewali, że już wiedzieli, co się wydarzyło tamtego dnia. Po powrocie z kościoła do domu rodzina zjadła razem posiłek, a po jakimś czasie Don i Martela postanowili się wybrać na wspólną konną przejażdżkę. To właśnie wtedy mogło dojść do gwałtu. Don niejednokrotnie wcześniej wspominał, że uważa swoją siostrę za najpiękniejszą dziewczynę, jaką zna. Do domu wrócili osobno i Don zaczął się szykować na spotkanie z kolegą, który miał go odwiedzić tamtego dnia. Jednak wkrótce otrzymał od niego wiadomość, że niestety nie uda mu się przyjechać. Chłopak zdawał sobie sprawę z tego, co zrobił swojej siostrze i domyślał się, że wcześniej czy później Martela może o wszystkim powiedzieć rodzicom. Musiał temu zapobiec i podjął wtedy decyzję, że lepiej będzie, jak ich wszystkich zabije. Zabrał broń z sejfu i poszedł do kuchni, gdzie przy stole siedziała jego mama. Stanął za nią i dwukrotnie nacisnął spust. Druga w kolejności była Martela, jednak ona zaraz po tym, jak została ranna, wybiegła przed dom i schowała się w pobliskim krzaku. W tym czasie Don skierował broń w kierunku swojego ojca, jednak po tym, jak nacisnął spust dwa razy i kule trafiły Diona, ten w dalszym ciągu żył, dlatego też chłopak wielokrotnie uderzył go rękojeścią w głowę. Zaraz po tym wybiegł z domu, aby sprawdzić, co się stało z Martelą, a kiedy znalazł ją pod krzakiem, doszło między nimi do szarpaniny, w trakcie której dziewczyna rozerwała mu koszulkę i uderzyła go w nos, powodując krwawienie. Udało jej się wyrwać Donowi i wbiec z powrotem do budynku. Próbowała nawet zadzwonić po pomoc, ale Don był szybszy, uderzył ją kilkakrotnie w głowę, sprawiając, że dziewczyna osunęła się na podłogę. Zorientował się wtedy, że cała trójka jeszcze żyje, dlatego też udał się do sejfu po drugą broń i ponownie wycelował w każdego z nich. Dopiero wtedy mógł być pewien, że już nie żyją.
Proces w tej sprawie rozpoczął się w roku 2013, ale ponieważ trwał wiele miesięcy, zakończył się w roku 2014, kiedy Deon miał już prawie 18 lat. W momencie popełnienia zbrodni był nieletni, jednak sądzono go jak dorosłego. Deon oczywiście nie przyznawał się do winy. W dalszym ciągu podtrzymywał wersję z nieznanymi napastnikami, których on sam nie widział, a o których obecności nawet nie ostrzegły nikogo cztery psy. Przypomnę tylko, że kiedy policjanci pojawili się w tym domu już po zabójstwie, psy te biegały za nimi przez cały czas, bezustannie szczekając. W czasie napaści już takie aktywne nie były. I pomimo tego, że obrońca Dona z całych sił starał się obalać wszystkie dowody, chłopak został uznany za winnego śmierci swoich rodziców i siostry i został za to skazany na 20 lat pozbawienia wolności za śmierć każdego z nich, plus 12 lat za gwałt oraz 4 lata za okłamywanie wymiaru sprawiedliwości. Niestety nie oznacza to, że spędzi on w więzieniu 76 lat, ponieważ Deon odbywa wszystkie te kary w tym samym czasie, co oznacza, że spędzi w więzieniu maksymalnie 20 lat, a już po 10 latach może się starać o wcześniejsze zwolnienie warunkowe. Kiedy chłopak usłyszał ten wyrok, na jego twarzy nie było widać kompletnie żadnych emocji. Pożegnał się ze swoimi bliskimi, którzy znajdowali się w sali sądowej, po czym ją opuścił. W roku 2024 minęło 10 lat od dnia, kiedy Deon usłyszał wyrok, co oznaczało, że istniała już możliwość wcześniejszego zwolnienia warunkowego. Zdecydowano wówczas jednak, że Deon musi pozostać w dalszym ciągu w więzieniu. Najprawdopodobniej wyjdzie na wolność w roku 2034, kiedy będzie miał 38 lat. Nie będzie jednak mógł wrócić do rodzinnego domu, ponieważ zgodnie z przepisami prawa obowiązującymi w Republice Południowej Afryki, popełnienie tej zbrodni nie pozwala mu na dziedziczenie majątku rodziców. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, proszę o polubienie filmu i zasubskrybowanie kanału. Nie przeoczysz wówczas kolejnego odcinka. Z góry dziękuję i do usłyszenia. Cześć.